We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wait a minute. What? Aren't you Jewish, Kyle?
Zbliża się Wielkanoc. Dystrybutorzy nie wypuszczają do kin żadnych premier, w związku z czym na naszą redakcję padł blady strach. Nie ma nowości, nie ma cięcia, a to oznacza, że nie będziemy mieli gdzie wylać naszej żółci i frustracji, wynikającej z prostego faktu, że zamiast kręcić filmy, piszemy o nich jakieś bzdury. W naturze, o czym święta Wielkiej Nocy nam przypominają, nic jednak nie ginie. Tak więc zamiast cięcia zrobiliśmy naszą rytualną szpulę poświęconą w całości symbolowi życia, jakim są jaja. Naszą filmową wyliczankę rozpoczynamy z wysokiego diapazonu. John Waters nie jest do końca normalny i na pewno nie spotkacie go na niedzielnym nabożeństwie. Facet jest dobrze trzepnięty w łeb i takie też filmy kręci. Nie przypadkiem jego muzą był ponad 100-kilogramowy drag queen, zwany Divine. Różowe Flamingi to absolutny klasyk kina niezależnego, który nadaje się idealnie na świąteczne przedpołudnie. Zresztą zobaczcie sami, ile jaj się tu pochłania.
Freddie, I want you to meet Joanne. Joanne, this is Freddie. I know you'll like each other. Be careful, I'm going to eat you. Edie's getting mighty hungry. Oh, don't worry, Freddie. I have some more for you. I have Rhonda, Donna, Sherry, and Little Yetta.
Nie, tym razem nie będzie nic o alienie. Chociaż kochamy te urocze stworzenia, zajmiemy się ich młodszymi kuzynami, które są już legendą kina klasy B. Mowa tu oczywiście o sympatycznych crittersach, które dla zabawy masakrują ludzi. Crittersy mogą strzelać kolcami, toczyć się jak kulki i, oczywiście, wykluwają się z jajek. Tak więc kosmiczni łowcy i poczciwi amerykańscy rednecy mogą im skoczyć, o czym świadczy chociażby liczba sequeli. Warto o tym pamiętać, dzieląc się z bliskimi jajeczkiem.
Critters. They bite.
There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a
Zawsze mieliśmy Bena Stillera za czerstwą, zakochaną w sobie bułę, a jednak po występie w Statystach i nakręceniu Jaj w Tropikach musieliśmy zmienić zdanie. Aby zrobić z Roberta Downeya Jr. parodię Marlona Brando, z Toma Cruise'a łysiejącego, napalonego producenta z nadwagą, a z samego siebie kompletnego idiotę, trzeba mieć charakter i jaja. I dlatego właśnie film ten znalazł się na tej liście.
Tropic Thunder.
20th Century Fox presents the greatest comedy event of the 20th century, Mel Brooks' Silent Movie.
Mel Brooks był kiedyś całkiem zabawnym facetem, który nakręcił kilka inteligentnych parodii i do tego nieme kino.
Spaceballs, the movie.
Kosmiczne jaja to, jak nie trudno zgadnąć, wariacja na temat kazirodczych obsesji i włochatych myśli George'a Lucasa. Mel Brooks robi wszystko, aby wycisnąć z archetypicznej historii co się da śmiesznego. Czasami jego jaja są bardziej smakowite, czasami mniej, ale z całą pewnością są kosmiczne. Podobnie jak hełm Lorda Mrocznego Hełma.
Man who would dare give me the raspberry.
Spaceballs, the movie.
Na deser pozostawiliśmy sobie naszą ulubioną potrawę, czyli jaja bez jaj. Kiedy zastanawiamy się, od czego się wszystko zaczęło, do głowy nie przychodzi nam nic innego jak słynna scena kastracji w odrobinę pornograficznym Imperium Zmysłów Nagisy Oshimy. A potem już poszło z górki. Nie ma sensu przytaczać kolejnych obrazów. Wystarczy wspomnieć, że w ostatnim czasie widzieliśmy Hard Candy, czyli znakomitą wariację na wspomniany temat, albo bardzo pikantny i dosłowny Hostel 2, w którym smakoszem jaj jest uroczy owczarek niemiecki. A więc smacznego i suck my salty chocolate balls.
Ooh, suck on my chocolate salty balls. Put 'em in your mouth.